Trudno opisać słowami to, co w ostatnim czasie wydarzyło się w naszym kraju. Mam tutaj na myśli zwłaszcza powodzian. Oby Bóg był ze wszystkimi tymi ludźmi, którzy cierpią z powodu powodzi i ze wszystkimi tymi, którzy im pomagają. My też możemy być pośród tych ludzi, którzy pomagają powodzianom, nawet powinniśmy pośród nich być. Jeżeli chcecie wesprzeć powodzian, to zajrzyjcie na stronę Caritas Polska, link znajdziecie w opisie na pierwszym miejscu i rozważcie to, żeby po prostu ich, ich wesprzeć. A w zasadzie nie rozważajcie, tylko ich wesprzyjcie, bo jest to po prostu rzecz, którą każdy z nas może choćby w najmniejszym stopniu zrobić. Moi drodzy, przechodzimy do, do dzisiejszego słowa, do słowa na tę dwudziestą piątą niedzielę tego roku liturgicznego. Mam za sobą taki okres trzech lat, w którym modliłem się chyba najmniej w swoim życiu. Modliłem się najmniej w takim rozumieniu modlitwy, jak do tej pory ją postrzegałem. Czyli chodzi tutaj o czas, który spędzamy z Bogiem, modlitwa w takim najprostszym czy najprostszym wydaniu. Klęczę, modlę się, staram się słuchać tego, co Bóg do mnie mówi. W tych ostatnich latach było takiej modlitwy bardzo mało, a może powinienem powiedzieć coraz mniej. Działo się tak dlatego, po jakiej drodze Pan Bóg mnie prowadził i czego chciał mnie nauczyć. W tym czasie dzięki Jego natchnieniu, jak wierzę, nauczyłem się żyć w relacjach i to właśnie tam odnajdywać Boga. Więc z jednej strony było, było tej modlitwy mniej, ale było o wiele więcej tego doświadczenia Pana Boga, którego potrzebowałem, którego nie znałem, a które jest dla mnie równie cenne. Ale po tych trzech latach zaczynam zauważać, że potrzebuję wrócić właśnie do takiej, do takiej modlitwy, jak to miało miejsce kiedyś. Słuchajcie, kluczem do zrozumienia tego dzisiejszego słowa było dla mnie, był dla mnie nagłówek, <laughs> nagłówek drugiego czytania. Nie jest to tekst natchniony, ale jednak Pan Bóg pomógł mi zrozumieć, o co chodzi w tym słowie dzięki temu słowu. Z nagłówka. Jest tutaj napisane, że źródłem niepokojów jest nieład wewnętrzny, niepoukładanie wewnętrzne. I jak popatrzymy sobie na tę liturgię słowa dzisiaj, to widzimy yy, niepoukładanych ludzi. Po pierwsze, w tym pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości widzimy bezbożnych, którzy zmówili się, żeby zrobić zasadzkę na sprawiedliwego, bo uznali go za człowieka niewygodnego, który sprzeciwia się ich sprawom i zarzuca im łamanie prawa.
Czyli jest ktoś niewygodny, ktoś, kto nie postępuje tak, jakbyśmy chcieli, ktoś, kto postępuje dobrze, ale nie tak, jakbyśmy chcieli, no więc zabijmy go. To jest świadectwo jakiegoś naprawdę bardzo dużego nieporządku wewnętrznego. Ale w niepoukładany, niepoukładanymi są również apostołowie w dzisiejszej Ewangelii, bo widzimy, że oni idąc razem z Jezusem posprzeczali się w drodze o to, kto jest z nich największy. Dojrzali ludzie nie powinni mieć takich wątpliwości, a Jezus właśnie ich pyta, o czym to rozmawialiście w drodze i wychodzi. Wychodzi właśnie o co, o co chodziło. Oprócz tego, że widzimy właśnie tych niepoukładanych wewnętrznie ludzi, to widzimy też człowieka poukładanego. Sprawiedliwy, o którym mowa w pierwszym czytaniu, to oczywiście mm, jest gdzieś figura Jezusa. Mm, być może te słowa odnoszą się do jakiegoś konkretnego człowieka, któremu sprzeciwili się bezbożni. Na pewno tak jest, ale również te słowa możemy odnieść do, do Jezusa, choć były zapisane kilkaset lat wcześniej. No i widzimy również w Ewangelii Jezusa, który jest poukładany wewnętrznie do tego stopnia, pogodzony sam ze sobą do tego stopnia, że nie boi się mówić o tym, co go czeka. Była o tym mowa trochę w zeszłym tygodniu. Jezus po raz kolejny zapowiada swoją mękę i nie boi się tego zrobić. Nie boi się mówić o tym, jaka przyszłość go czeka. Ale spotykając się też z tym nieporządkiem apostołów, o którym powiedzieliśmy przed chwilą, porządkuje właśnie tę te, sytuację, bo siada, woła ich do siebie i mówi im właśnie, na czym polega prawdziwa wielkość. Przywołuje do siebie dziecko i również w relacji do tego dziecka y, uczy apostołów o tym, na czym polega mm, prawdziwa wielkość. No i teraz pytanie. Gdzie rodzi się różnica pomiędzy tym niepoukładaniem a poukładaniem? Gdzie zaczyna się robić różnica pomiędzy ludźmi niepoukładanymi a, a pomiędzy tym poukładanym człowiekiem? Wydaje mi się, że święty Jakub w tym drugim czytaniu wskazuje na to, bo jest tutaj napisane między innymi tak. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Z bardzo uderzyły mnie właśnie te słowa, że, że się nie modlicie. Nie modlicie. I tak jak powiedziałem wam o tym, że zaczynam zauważać potrzebę tego, żeby z powrotem zacząć się modlić tak, jak modliłem się kiedyś, to ta myśl bierze się między innymi z tego, że widzę pewien nieporządek w swoim życiu, pewien, pewną niezdolność do koncentracji na celach, które sobie wyznaczam i które chcę realizować. I wydaje mi się, że to bierze się po prostu z tego, że jestem bardzo wewnętrznie rozproszony. A jestem rozproszony dlatego, że nie spędzam tego czasu z Bogiem tak, jak spędzałem go kiedyś. A ten czas bardzo pomagał mi po prostu porządkować, porządkować swoje wnętrze i właśnie myśleć w jakiś bardzo trzeźwy sposób o tym, co należy zrobić. Ten czas z Bogiem pomagał mi być po prostu skupionym, a to skupienie jest bardzo potrzebne, bo jest wiele rzeczy, które nas rozprasza. Chociażby telefon, po który sięgamy dziesiątki czy czasem setki razy dziennie, wszystkie rzeczy, które oglądamy na YouTubie i tak dalej, to po prostu potrafi nas tak rozproszyć, że trudno jest nam się potem pozbierać. I ten czas z Bogiem jest mi osobiście potrzebny do tego, żeby nie dać się rozproszyć temu wszystkiemu, co dzieje się do, dookoła. I wiecie, ostatnio przy okazji tej osiemsetnej rocznicy stygmatów świętego Franciszka zacząłem czytać książkę, którą reklamowaliśmy, yy, o której <laughs> mówiliśmy właśnie yy, w tej naszej rozmowie na temat stygmatów z bratem Robertem. Yy, Jeśli nie słuchaliście jeszcze, to zachęcam was do tego, żebyście rzucili tam okiem. I o co chodziło? Ta książka mówi o stygmatach świętego Franciszka, ale ojciec Zdzisław, jeden z naszych braci, zastanawia się nad tym, jak Franciszek doszedł do momentu stygmatów, czyli bardziej niż moment stygmatów interesuje go właśnie to, co działo się w życiu Franciszka. I on mówi o tym, że Franciszek miał swój rytuał spotkań z Bogiem, czyli że te spotkania odbywały się systematycznie, że Franciszek poświęcał tym spotkaniom z Bogiem określoną ilość czasu i jakby to, co wydarzyło się potem w życiu Franciszka, to, że został naznaczony stygmatami, to nie było machnięcie czarodziejskiej różdżki, tylko konsekwencja życia, które on spędzał wraz z Bogiem. Zależało mu na tym, żeby być z Bogiem, więc przeznaczał na to określoną ilość czasu. I to słowo rytuał bardzo mi tutaj po prostu pomogło. Pomogło zrozumieć, o co chodzi, że potrzeba systematyczności w spotkaniu z Bogiem i że ta systematyczność pozwala nam właśnie usystematyzować swoje życie, poukładać je. No i y, święty Jakub w tym dzisiejszym drugim czytaniu y, mówi właśnie również o mądrości, która rodzi się w spotkaniu z Bogiem, że ta mądrość zstępująca z góry, która wydarza się w nas, ma być czysta, skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. I dalej jest tutaj niesamowicie napisane, że owoc sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój.
Nie będę człowiekiem pokoju, nie będę człowiekiem poukładanym, jeśli nie będę się systematycznie modlił. Bo tylko Bóg jest w stanie z- uczynić ze mnie człowieka, który będzie wprowadzał pokój. Sam w sobie nie, nie mam tego pokoju. Na pewno nie jestem też kimś, kto może być źródłem pokoju. Tylko Bóg jest źródłem pokoju, ale jednocześnie jeśli będę się na Niego otwierał, to ten pokój będę wprowadzał w ten świat, w którym, w którym żyję. No, więc krótko mówiąc, trzeba się modlić. Trzeba się modlić dla samego siebie. Po prostu tego potrzebujemy. Yy, ale trzeba się też modlić za tych, którzy ucierpieli z powodu powodzi. Niech Bóg bardzo mocno ich wspiera, niech ich pociesza, ale trzeba też tym ludziom pomagać. Więc jeszcze raz bardzo was zachęcam do tego, żeby wpłacać pieniądze na rzecz ofiar powodzi, chociażby właśnie na tę zbiórkę Caritasu, do której link zostawiam wam w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.